Siemanko, z tej strony Twice z kanału Podziemne Typy. Wczoraj Liga Mistrzów na zero, ładnie siadły faule Sociedad, ale niestety zabrakło dwóch kartek w meczu Lazio, a dziś kolejne typy na Champions League. Sprawdzone grupy, single, A K O oraz piłka nożna czy skanery do polskich buków przy ponad dwutysięcznej historii typów znajdziecie na naszej stronie Sport B C i sprawdźcie też serwis Podziemne Typy, gdzie znajdziecie topowych typerów, takich jak Insider czy Mar i wielu innych. Linki w komentarzu pod filmem. Środowe typy na Ligę Mistrzów zaczynamy od powyżej dwunastu i pół fauli Lipska w meczu z Realem Madryt po kursie dwa zero trzy. Lipsk przegrał u siebie tylko jeden do zera, przez co mają jeszcze szansę na awans i dziś na pewno ostro powalczą. A w spotkaniu Manchesteru City z Kopenhagą idziemy w drugą stronę i tutaj gramy poniżej siedem i pół fauli City po kursie jeden osiemdziesiąt osiem. Gospodarze w pierwszym meczu faulowali tylko trzy razy, a w derbach z United tylko pięć. Naszym zdaniem z zaliczką, którą mają, nie będą dużo faulować. A teraz czas na szybki konkurs o freebet pięćdziesiąt złotych na mecz Manchester City Kopenhaga. W komentarzu typujemy wynik meczu oraz strzelca bramki do godziny spotkania, czyli dwudziestej pierwszej. A jeśli nie macie jeszcze konta w L V Bet, to za rejestrację z naszego linku dostępnego w komentarzu otrzymacie dostęp do grupy V I P na trzydzieści dni. To tyle na dziś. Pamiętajcie, żeby zostawić suba oraz łapkę w górę, aby seria pojawiała się regularnie. Trzymajcie się i do następnego.